Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie materiał o tynkach, to znaczy o koszcie położenia, położenia tynków gipsowych i cementowo-wapiennych. No jak wiecie, ja się tym nie zajmuję, ale jak zaczynała się ta pandemia, to człowiek brał zlecenia wszystkie, bo dużo ludzi odmawiało, dużo ludzi się bało wpuszczać do domów i tak dalej, a wtedy jeszcze byłem na etapie wykończenia biurowca. Jest masa filmów o tym na moim kanale, to też zapraszam do oglądania, jeżeli ktoś jest ciekawy. Zakres prac był tam bardzo duży. Trzy kondygnacje plus klatkę schodową, wszystko wykończałem sam od elektryki po tynki, po gładzie, i sufity, łazienki, ściany działowe i tak dalej. Nie będę tutaj za bardzo wam zanudzał o tym, ale jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam oczywiście do oglądania tych filmów wszystkich. I wtedy miałem pierwszy raz do czynienia z tynkami gipsowymi. Cementowo-wapienne mi się zdarzyło yy, kłaść wcześniej, jak miałem tam około dwadzieścia lat, pamiętam, z majstrem kładliśmy tynki cementowo-wapienne, to było wszystko z kielni robione. Yy, wiadomo, człowiek cały był umazany w tej zaprawie, bo to się rzucało na sufit, tam połowa spadała na podłogę i się znowu robiło to samo, także podziwiam ludzi, którzy to robili dwadzieścia lat albo i dłużej, bo to jest naprawdę bardzo ciężka praca. Ja robiłem, powiem wam, czterysta dziewięćdziesiąt pięć metrów kładłem tynków gipsowych ręcznie na trzech kondygnacjach i na klatce schodowej. Wtedy jeszcze filmów nie nagrywałem, bo nie miałem pomysłu, że po prostu nie, nie wiedziałem, że będę nagrywał filmy i dlatego tak z dnia na dzień to wyszło, bo odkupiłem od brata kamerkę i zacząłem wtedy tak nagrywać i stwierdziłem, że może coś z tego będzie. No i się, się okazało, że po półtora roku czasu nagrywania są efekty, bo jest was, stałych widzów już trochę przybyło, ponad siedem tysięcy subskrypcji jest, wyświetlenia też cały czas idą do góry, także to motywuje też do dalszego nagrywania. A wracając do tynków, yy, pewnie dużo ludzi się zastanawiało i będzie się zastanawiać, dlaczego ja się zdecydowałem na to, tak jak wam mówię, że zaczynała się ta pandemia, ciężko było z robotą, przez... ale to było tylko chwilę czasu, tam dwa trzy tygodnie do miesiąca, a później to się odkręciło, było dużo, znacznie więcej zleceń, no ale wiadomo, jak już się na te tynki zgodziłem, na to dodatkowe zlecenie, no to już musiałem się wywiązać, jak już zacząłem robić, no to musiałem to jeszcze skończyć, tak? Chociaż pierwsza wersja była taka, że z klientem czy z inwestorem się umówiłem tak, że ja miałem zrobić trzy kondygnacje, czyli parter, pierwsze piętro i drugie, a klatkę schodową miała robić firma. Miał wziąć tynkarze, mieli raz, dwa to zrobić, ale się okazało, że tę klatkę schodową też wykańczałem sam. No i co, byłem sam z siebie dumny, że tak można powiedzieć, no bo to jest kawał ciężkiej roboty, i a tym bardziej, że rusztowanie sobie sam złożyłem, przestawiałem to rusztowanie po tej klatce schodowej, obrabianie tym okiem, to jest mas masa pracy, a tym bardziej jeżeli się robi ręcznie, no to wiecie jak to jest. Jak, jeżeli nie zapomnę, to wrzucę do filmu zdjęcia Zdjęcia z tych etapów pracy, które tam robiłem, jeżeli chodzi o tynki, bo wtedy jeszcze nie nagrywałem, ale zdjęcia zawsze robię na każdej budowie na pamiątkę. A tych zleceń już trochę było i tych zdjęć już trochę jest. Tylko właśnie wtedy jeszcze niestety nie nagrywałem tych tynków. Dalsze etapy pracy zobaczycie w tych, jeżeli ktoś jest zainteresowany, w wszystkich filmach. Jeżeli się cofniecie trochę do, rok do tyłu, to tam jest trochę filmów z tego zlecenia, no, jak, jak rozprowadzam elektrykę, ścianę dziołową, jak stawiałem, jak robiłem trzy łazienki, no masa różnych prac. Sufity Armstrong czterysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych, które też tam wszystko sam robiłem. No i co, wracając do tych tynków, jeżeli chodzi o ceny, zaraz wam powiem jak to, powiem jak to teraz wygląda, bo wiem, że oczywiście wcześniej to robiłem za mniejszą kwotę, bo to było dwa lata temu, a druga sprawa, że to było tak po prostu zrobione, żeby mieć jakieś zajęcie, żeby nie być bez roboty, tak, ale oczywiście później się to wszystko wyprostowało, jak już zrobiłem te tynki, no to wtedy przyszły gładzie na to, inne, inne rzeczy już, inne etapy pracy już takie bardziej, bardziej, że tak powiem, opłacalne, tak. <clears throat> Bo wiadomo, jeżeli robicie tynki ręcznie, to za dużo nie zarobicie na tym, bo to nie są te czasy. Teraz się robi wszystko maszynowo, no to wiadomo, jak jest ekipa, dwie, trzy osoby, jeden rzuca, drugi zaciąga, yy, czy tam pierwsza osoba nawet przygotowuje list, yy, yy, narożniki przy oknach wstawia, no to wiadomo, że to i ta, ta praca idzie dużo szybciej, znaczy dużo szybciej, kilkanaście razy szybciej niż jak się robi w pojedynkę i to jeszcze wszystko ręcznie, bo to wiadomo, trzeba było <clears throat> wnieść te worki do góry, na, jeżeli chodzi też o klatkę schodową, rozstawić to, umieszczać tą zaprawę, ten, ten, ten gipsowy zarzucić, później zaciągnąć, gąbką ściągnąć mleczko, piórem wyrównać na gładko, także no masa pracy, a tym bardziej jeżeli jest, jest wysoko na klatce schodowej, nieporęcznie, trzeba co chwilę to rusztowanie przestawiać. Całe szczęście, że po prostu całe szczęście, że nie było trzeba sufitów tynkować, tylko tam były sufity Armstrong, tak, chociaż to jest, to chociaż ten plus, bo z sufitami to jest naprawdę masa pracy i połowa spadnie na podłogę i no, no wiecie, zresztą kto robił, <clears throat> już widzi, lub widział taką pracę, jak to się robi, no to będzie na pewno przyzna mi rację, że nie jest to lekka praca, a nawet jak maszynowo, to ten człowiek też jest cały upierdzielony w tym, bo to trzeba rozstawiać, no wiadomo, to trzeba też lubić, budowlankę trzeba lubić, bo jeżeli ktoś tego nie lubi, to będzie się tylko męczył. A to wtedy wiadomo, że człowiek tylko patrzy na godziny, żeby iść do domu, a, a, to, a jeżeli ktoś y, lubi robić to, co robi i idzie do pracy z chęcią, to ten dzień też zawsze jakoś tak inaczej zleci, przynajmniej ja do tego tak podchodzę, tak. Powiem wam za chwilę, jak to cenowo wygląda teraz tutaj, bo wiem, wiem na, tej, na przykład na tym zleceniu, gdzie tutaj jestem. Wcześniej rozmawiałem też z tynkarzami, to jeszcze chyba nawet w zeszłym roku. No wiadomo, teraz już te ceny się trochę zmieniły, bo wszystko poszło do góry. Wszystkie usługi, no praktycznie nie ma czegoś chyba, co, co, co by nie zdrożało. Zaczynając od paliwa, już nie, nie będę dalej wymieniał, bo każdy wie, jak, jak to wszystko teraz wygląda. <clears throat> Tutaj wiadomo, że są wy-, wykonywane były tynki cementowe, ten, przepraszam, gipsowe.
Kolejny bliźniak stoi już, jeżeli będzie dach położony i okno wstawione, to będą tynkarze znowu wchodzić, to może postaram się ugrać z nami, z nimi jakiś film. Rozmawiałem wcześniej z nimi, to tak powiem wam cenowo, jak to wygląda. Zazwyczaj, chociaż <clears throat> wiadomo, że najwięcej się robi tych tynków gipsowych teraz, tak, bo na, jak to wiadomo, na, dewe-, na deweloperce nie, raczej nie zastaniecie w pomieszczeniach tynków cementowo-wapiennych, chyba że ktoś tam jakąś osobną sobie firmę weźmie, bo raczej deweloper ma jakichś swoich współpracowników, oni wjeżdżają i robią metry i uciekają na inne zlecenie, tak. Powiem wam, jak to, powiem wam, jak to cenowo wygląda, bo to ja, tak jak wiecie, <clears throat> kto ogląda mój kanał, to ja działam w, w okolicach Tr-, Trójmiasta, tak, no i okolic. Także takie ceny tynków cementowo-wapiennych się wahają między trzydzieści pięć a czterdzieści pięć złotych za metr kwadratowy. Oczywiście tutaj mówię y, o cenie z materiałem, tak. Y, chociaż ta ekipa, która tutaj robiła, to wiem, że też cementowo-wapienne też robią, ale to gdzieś tam prywatnie w jakieś tam mają takie fuchy w domach sobie na przykład robią jakichś jednorodzinnych, bo zazwyczaj też dużo ludzi się y, też decyduje, żeby na przykład cementowo-wapienne zrobić w łazience, tak, na pewno to jest lepsza alternatywa pod, pod kafle cementowo-wapienne tynki niż tynki gipsowe. Jeżeli chodzi o tynk gipsowy, to jest, waha się w średnio w granicy trzydzieści dwa <clears throat> a trzydzieści osiem złotych za metr kwadratowy. Tynkarze też mi powiedzieli, że zazwyczaj yy, kwotę ostateczną podają nie przez telefon, tylko muszą zobaczyć to zlecenie, bo to zależy też, ile jest okien do obrobienia, bo niektórzy liczą w całości jako jedna ściana, niektórzy obróbkę okien liczą osobno, zależy, każdy ma jakieś do, do tego podejście. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, bo to wiadomo, każda firma działa inaczej. Ja tylko wam mówię z tego doświadczenia. Wiem, jak okładam te pięćset metrów prawie tynków gipsowych. I wiem, jak to wygląda, to lekka praca nie jest, czy tam posadzkarze, no w sumie na budowie to chyba żadnej pracy lekkiej nie ma, chyba że jest coś tylko, kto nadzoruje, chodzi, czy jest jakimś tam kierownikiem i tak dalej. Także widzicie, cenowo tak to wygląda. <clears throat> Jeszcze raz przypomnę, tynki cementowo-wapienne między trzydzieści pięć a czterdzieści złotych za metr kwadratowy, tynk gipsowy dwadzieścia, trzydzieści dwa trzydzieści osiem z materiałem. W Trójmieście i w okolicach tak to wygląda. Na pewno znajdą się też i tańsi, i znajdą się też drożsi. Ja rozmawiałem z trzema ekipami, dlatego tak sobie to wypośrodkowałem, bo pytałem się mniej więcej, kto ile bierze i dlatego pamiętam, jak to wygląda na chwilę obecną. A co będzie za miesiąc, za dwa, to nie wiadomo, czy te ceny jeszcze zdrożeją. Tego nie wie nikt, co teraz się na, tej, na, na świecie dzieje, to zresztą wiecie, jak to wszystko teraz wygląda. Myślę, że... A, jeszcze dodam, jeżeli ktoś jest zainteresowany współpracą, jakieś zlecenia, to już yy, powtarzam się praktycznie na każdym filmie, jestem z Wejherowa i z okolic, bo dostaję też często maile z, z zapytaniem o, o zlecenie, czy tam do zrobienia łazienka, czy tam jakieś gładzie i tak dalej, bo niektórzy piszą z całej Polski, czy z Podlasia, czy z Podkarpacia, czy z Warszawy i tak dalej, dlatego mówię, że działam na terenie Wejherowa i okolic. No ale wiadomo, że to trzeba na mnie czekać parę miesięcy, bo to nie ma czegoś takiego, że z dnia na dzień, dlatego jeżeli jest taka... Bo często średnio <clears throat> raz, dwa, Dwa, trzy, dwa, trzy maile dostaję w tygodniu z zapytaniem o współpracę. Już nie, niektóre są dogadane i będę też działał niedługo na innych zleceniach, to też zobaczycie inne filmy. Też będzie, będzie, będzie inna robota jak zawsze, ale to na razie nie będę mówił, dopiero jak zacznę, to wam pokażę, jak to będzie wszystko wyglądało. Standardowo, jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.